Taka poszczelona torpeda. Tutaj, proszę, futerko.
Zajebiście.
I łóżeczko musisz sobie wybrać. No ja tutaj śpię przy ścianie. Prowadziłam ją do sypialni, tam pokazaliśmy z Jessem jej dom. Czekaj, to polej sobie drinka, Lenka.
Ja, ja sama?
No, no my już mamy tam.
A ten Leonidas nie chce mi polecić.
Leonidas.
Jak weszłam, miałam problem z zapamiętaniem imienia y, Jeremiasz. No bo kto się nazywa Jeremiasz? To jest trudne w ogóle.
Wydaje mi się, że miała zbyt dobry stan przed przyjściem do willi.
Zdrówko.
A ja mam inny kieliszek.
No ja nie wiem, co ty w ogóle y, kobieta odwalasz, bo...
A ty już coś piła, a ty już coś piłaś wcześniej, czy nie?
Ja tylko tyle. Tu, tu, tu tyle.
To nie dużo ci trzeba.
Nie, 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 nie.
My myśleliśmy, że jak przyjdzie ktoś nowy, to będzie trochę do tyłu, a się okazało, że my byliśmy do tyłu, nie?
Jak się dorwała! Ty modliszko jedna, zostaw to.
To jest whisky.
Whisky z jabłkiem, tak?
To jest whisky! Oho, ho, ho, ho. Tu na pewno wlałam wódkę.
Pokaż to.
To jest jakiś bimber.
Pokaż. Ja jestem koneserką, poczekaj.
Koneser?
U, przecież oczywiście, że to jest łycha.
Ale ja tu wlałam wódkę, przysięgam!
Łycha z wódką? Ej, to ty myślałaś, że to by się pomyliły te y, napoje.
Się pomyliło whisky.
Sok jabłkowy z wódką lałam.
Nie, to ty wzięłaś whisky z wódką.
Pomyliło ci się whisky?
To nie.
Whisky z jabłkiem ci się pomyliło. Ona zaczęła program chyba już gdzieś wcześniej, nie? Tydzień temu.
Warsaw Shore nowy sezon. Premiera w niedzielę o dwudziestej trzeciej w M T V.